Złotych, by zdobyć ten miecz. I wszystko wam dzisiaj opowiem. Na moim serwerze anarchia.gg na trybie Anarchia znajduje się wiele unikalnych przedmiotów, a jednym z nich jest właśnie anarchiczny miecz. Wyróżnia się on tylko tym, że posiada enchant Sharpness 6 i zdecydowanie nie kosztuje aż 2000 zł. Wszystko jednak zmienia inny przedmiot, czyli zaczarowanie przedmiotu. Używając go na miecz, nakładamy losowy bonus do obrażeń. Im wyższy bonus, tym szansa na wylosowanie go drastycznie maleje, zwiększając tym samym cenę miecza z paru tysięcy do dosłownych milionów dolarów. Dlatego ja stwierdziłem, że w tym odcinku podejmę się stworzenia najmocniejszego miecza na całym serwerze, przy okazji osiągając parę innych rzeczy. Witam was na Anarchii. Tutaj Sagi, tylko że troszeczkę inaczej niż zawsze, ponieważ specjalnie na potrzeby tego nowego kanału założyłem nowe konto, żeby mieć dosłownie takie same szanse jak każdy gracz na serwerze, żebym nie miał żadnych profitów z tego, że jestem youtuberem. Po prostu dużo osób może nie chciałoby mnie zabić, albo właśnie chciałoby mnie zabić i fokusowałoby się na mnie bardziej. Moim celem dosłownie jest stanie się najlepszym graczem tego serwera, co może być bardzo trudne, bo jak widzicie, topka jest naprawdę potężna, ktoś w topce ma 16 milionów pieniędzy, ale pieniądze się nie liczą, liczy się ekwipunek, liczy się, jak dobry jesteś, no nie? Słuchajcie, ten kanał jest całkowicie nowy, dlatego 99% z was oglądających ten film jeszcze go nie subskrybuje, więc prosiłbym was o zostawienie suba. W kolejnym odcinku zobaczymy, jak wielu z was to zrobiło i jak bardzo zmniejszyliście ten procent. Odbiorę sobie od razu zestaw startowy. Jest to taki zestaw, który może odebrać dosłownie każdy z was, który zacznie grać. Został on dodany przez to, że no edycja na Anarchii trwa już prawie rok. Równo za miesiąc Anarchia będzie miała swoje pierwsze urodziny. I jest to po prostu takie ułatwienie dla nowych graczy, którzy chcą zacząć, tak jak na przykład ja. Mam nadzieję, że nie będzie to zbyt ciężka przygoda, ale wiem, że będzie na pewno ciekawa. Będę musiał bardzo, ale to bardzo dużo farmić, zarobić bardzo dużo pieniędzy, a miedź jest świetnym sposobem, żeby to zrobić na początek, bo łatwo ją znaleźć, łatwo ją wykopać i chodzi po naprawdę dobrej cenie w sklepie. Właśnie z tych powodów zacząłem kopać miedź i zarobiłem swoje pierwsze pieniądze na serwerze. Wiedziałem też, że samemu będzie mega ciężko przetrwać na tak niebezpiecznym serwerze, dlatego postanowiłem przeteleportować do siebie swojego, można powiedzieć, tajemniczego znajomego, czyli, uwaga, Pola. Bo
Ja już siemaneczko.
słuchaj, jak chcemy się stać najlepszymi graczami na serwerze, co będzie trudne. <laughs> No ja coś tam umiem w Minecrafcie, no.
Powątpiewasz? Powątpiewasz we mnie?
Tak się składa, że tak. Troszkę powątpiewam. Nie da się ukryć, że Polu nie jest za bardzo doświadczonym graczem, jeśli chodzi o walkę, natomiast swoim charyzmatycznym podejściem i pomysłowością przyczyni się do rozwoju dalszych losów tego odcinka. Aby ułatwić nasz start, od razu zakupił sobie rangę GVIP, dzięki czemu miał już o wiele lepsze itemki. Jest dużo możliwości, żeby bić dużo damage'u, na serwerze są pety, księgi zaczarowania, więc jest tego dużo, ale przede wszystkim myślę, że powinniśmy zdobyć jak najlepszy miecz, czyli musimy zdobyć anarchiczny miecz, który daje Sharpness 6 i musimy zdobyć tak dużo zaczarowań przedmiotu, żeby wylosować jak największy procent. Rozumiesz?
Dobra, a jak to zrobimy na początku? Masz jakiś plan?
Stary, będziemy wykorzystywać wszystko, co jest dostępne. Na samym początku dołączyliśmy na Discord anarchia.gg, gdzie udało nam się odebrać darmowe klucze. Kit, Discord, klucz. Masz też?
Mam. Dobra, mam dwa epickie klucze, stary.
Otwieram mój jedyny kluczyk. Proszę.
O nie, już widzę, że nic dobrego nie będzie. Nie! Nie, 4 perły. Kiedy mi dropnęły perły, Polowi w tym czasie dropnęło 16 fajerwerek, co oznaczało bardzo dobry początek dla nas, bo jak możecie teraz zauważyć, cena fajerwerek na rynku jest dosyć spora. Postanowiłem sprzedać fajerwerki za 2,5 tysiąca dolarów, perły za 2200, a koksa, którego dostałem od Pola z zestawu GVIP za 1000, ponieważ w tej chwili przydadzą nam się każde pieniądze. Podczas gdy spacerowaliśmy po zgrifowanym terenie, wpadłem na pewien plan. Skopiemy obsydian, kopiemy się pod ziemię, skopiemy jeszcze trochę tego, będziemy potrzebować też trochę drewna i zrobimy najprostszego trapa, jaki istnieje. Będziemy tepać ludzi i spuszczać na nich dripstone. Sam zginąłem w takim trapie i może się to udać, uwierz mi. Może się to udać. Jeżeli graliście już na Anarchii, możecie wiedzieć, że serwer wyróżnia się spamem na czacie, jakim jest w większości oddawanie itemów przez graczy. Aby je dostać, musisz się do kogoś tepnąć i w rezultacie kończy się to twoją śmiercią w trapie. Podobno jest to bardzo łatwy sposób na zarobek, dlatego wpadłem na pomysł, że również powinniśmy spróbować trapować innych graczy. No to co? Czas się wziąć do roboty. Zbudowaliśmy najprostszego trapa, jakiego się dało. Teraz tylko czekaliśmy na pierwsze ofiary. Kto chce darmowe itemy TPA?
Ej, tepa się ktoś do mnie, tepa się ktoś do mnie!
Tepa się do mnie, też się tepa, dobra. Dobra, czekaj, najpierw mojego, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
Ale się stresuję, dobra. Stary.
Szybko, Ol, pamiętaj, żeby go zablokować czymś.
Ja go zabiję sobie. Dobra, mam pierwsze serce, nice. Przy pierwszym zabójstwie myśleliśmy, że będą się do nas tepać same Steve'ki, dzięki którym nafarmimy troszkę serc.
Jest! Idzie ktoś, idzie ktoś!
Niestety, ale się myliliśmy. Jak ma seta, to od razu... O, o.
O, ja! Tak! Poleciał!
Byłem pewien, że ten netherite'owy gracz cały czas dostaje damage, jednak prawda okazała się zupełnie inna. Czemu nie ginie?
A masz PvP? Dostał?
Nie, nie, nie ma PvP. O nie, bo on się zablokował. Uciekaj.
O, o.
Wrócimy jeszcze do tego trapa. Uciekaj na razie. <laughs> Wiedzieliśmy, że z tak uzbrojonym graczem nie mamy żadnych szans, dlatego oddaliliśmy się od miejsca zdarzenia i zacząłem rozmyślać, co można by było poprawić w naszym trapie, aby był po prostu bardziej efektywny. Już wiem, co robimy. Musimy zrobić lekkie poprawki w naszym trapie i będzie idealny.
Oj.
Potrzebuję trochę dźwigni i potrzebuję za ten siano, co masz, kup na rynku żelazo i skórę, dobra?
Dobra.
Dźwignię, żelazo i skórę, a ja tu ogarnę, dobra. Od razu, gdy Polu zakupił potrzebne rzeczy, ulepszyłem naszego trapa do wersji 2.0. Teraz nie ma opcji, że ktoś z tego wyjdzie. No to co? Czas przetestować drugą wersję trapa. Więc znów zaczęliśmy pisać na czacie, kto sojusz TPA i już po chwili mieliśmy naszą pierwszą ofiarę.
Alo, jest 4255, dobra. 4255. Jest, poszło, poszło, poszło! Diamentowy, diamentowy! Dostał jakiś damage?
Nie wiem. Bo on wodę se wylał, o nie, stary, on wodę wylał, patrz. No on wodę wylał i wszystko poszło w dół, więc jakby trzeba... Uciekaj.
Zobaczył cię?
Nie wiem. Chyba tak. Logłem.
Logam ten! Znowu nie wyszło, stary. Pomimo wielu widocznych wad naszego trapa, byliśmy bardzo zdeterminowani, by zdobyć dodatkowe serca. Dlatego poprawiliśmy błędy i zaczęliśmy testować trzecią wersję trapa. Tepa się do mnie.
Idź, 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 idź.
O Boże święty, dobra, jesteś gotowy?
Tak, tak. Puszczę go.
Nie, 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 nie.
Dostał, dostał.
Weź siekierką go, siekierką go. Dobra, leży, nice. Jesteś gotowy?
Tak, tak, tak.
Ale się stresuję.
Tepaj, tepaj.
Tepłem.
Spadł, spadł. Jest! Jest!
Wywalił się.
Stary, 5 koksów miał! 64 złotych jabłek.
Co ty gadasz? W końcu zaczęło nam wychodzić i udało nam się zebrać coś dobrego. Chłop ma nick Not Sigma. Oj, on może być.
O, to może być dobry.
Ale przy następnej teleportacji nasz trap znowu zawiódł. Uwaga. Woda.
Mam!
No co jest? On je mięso, on nie ma refów. Mam go. Dawaj. Na shifcie się kop, na shifcie się kop. Jestem, jestem, jestem. Bij go, bo zdechnę. Mam low. Okazało się, że ten gracz miał bardzo dużo serc i przez to ciężko było nam go szybko zabić.
O, ale dostał skrytowany. Oj!
Jedz. Nie, Polu.
Kurde! Bijesz go?
No bije, ale ja też zdechnę. On mnie w pajęczyny ciągle daje, stary. No ale masakra. Ja nie mam pajęczyn w ogóle. Set mi padł. Zdechłem.
O.
No nie, no czemu nie? Zginęliśmy. I na dziś skończyliśmy swoją grę. Nie no, przecież żartuję. Stwierdziliśmy z Polem, że jako było już dzisiaj późno, rozdzieliliśmy się i każdy z nas spróbuje rozwinąć siebie na swój własny sposób. Dlatego stwierdziłem, że pójdę w ślady Pola i również zakupiłem sobie rangę. A jako że był to również ostatni dzień eventu Halloween na serwerze, wybrałem limitowaną rangę duszka, która konkretnie kosztowała mnie 50 zł. Odebrałem z nich mój kit, z którego również jak Polu dostałem dwa klucze, które otworzyłem i uwaga, udało mi się wylosować Trident. Trident! Przyda się bardzo do uciekania, więc Trident na razie sobie zostawię. Przyda się na później. Jest szansa, że ten chłopek, który nas zabił, nie zniszczył naszego trapa. Więc mam nadzieję, że nie będzie go tu już, bo minęło trochę czasu. Nie ma go tutaj. Jest nasz trap i jest nienaruszony. Czyli jest szansa, że jeszcze udałoby mi się kogoś zabić. Jest to ostatnia szansa, że ten trap wypali. Jak nie wypali, trudno. Będziemy musieli potestować jakieś inne sposoby na zdobycie itemów. Tepa się, tepa się ktoś, proszę. Tepam. Pyk, pyk, pyk. Dobra. <gasps> Tepnął się. Proszę. <gasps> Nie wiesz, nie wierzę. Nie gadaj. Nie. To się nie wydarzyło.
Misję trapowania mogę uznać za pomyślnie wykonaną. No, pomimo paru drobnych pomyłek. Ale teraz przyszedł czas na farmienie pieniędzy. Może i mam seta z tego typa, ale nadal nie mam bardzo dużej ilości potrzebnych itemów, jak dobry miecz, kilof, no i masa przeróżnych itemów, które są mi potrzebne, żeby zostać najlepszym graczem na serwerze. Długo myślałem, jak najlepiej zarobić. Może dalej kopać miedź jak na początku. Możliwości było naprawdę wiele, ale będąc na spawnie serwerowym, w końcu wpadłem na ciekawy pomysł. Nether. Jest on bardzo zgrifowany, ale jeśli pokonamy tę ciężką trasę i przebiegniemy parę tysięcy kratek, w końcu natrafimy na prawie niezgrifowany teren, na którym znajduje się bardzo dużo kwarcu i glowstone'u, które u nas w sklepie serwerowym można sprzedać nawet drożej niż ta miedź. Więc był to świetny sposób. Kwarcu jest bardzo dużo i można go kopać w gigantycznych ilościach. No i właśnie taki był mój plan. Skopałem po paręnaście staków kwarcu i glowstone'a, dzięki któremu zarobiłem całkiem sporo sianka, ale wciąż było to za mało. Dlatego postanowiłem wystawić na rynek moje anarchiczne spodnie. Pytacie, dlaczego? Przecież to głupie, całego seta już miałem, ale nie, nie, nie. Spokojnie. Wszystkiego się dowiecie, ale w późniejszym etapie tego filmu. Farmienie w Netherze było naprawdę przyjemne, ale nie było aż tak efektywne, jak myślałem. Dlatego zacząłem przeszukiwać rynek i natknąłem się na perły, które były wystawione za 1001. Więc pomyślałem, jak mogę je szybko nafarmić? Oczywiście w endzie. Problem w tym, że w ciągu dnia roi się tam od wystakowanych graczy, ale na moje szczęście była godzina już druga w nocy. Więc na serwerze było bardzo mało graczy, a gdy poszedłem do endu, natknąłem się na aż 0 graczy. Więc miałem calutką wyspę dla siebie. Przystąpiłem więc do bicia endermanów. A no tak. Endermany na anarchii działają troszeczkę inaczej. Mają one aż 10 poziomów, a każdy z nich jest coraz mocniejszy od poprzedniego. A perły dropią tylko z endermanów poziomu 9 i 10, czyli tych najrzadszych i najmocniejszych. Szybko po mojej śmierci wróciłem do endu i na szczęście zdobyłem swoje itemy z powrotem. Wiedząc, z czym się mierzę, przystąpiłem do farmienia pereł, ale tym razem na mądrzejszy sposób. No niestety endermany nie dawały za wygraną, ale przy okazji sprzedały mi się na rynku anarchiczne spodnie, za które zgarnąłem sporo kasy.
O, sprzedały mi się spodnie. O tej godzinie? Myślałem, że rano mi się sprzedadzą.
To jest ten czas, żebym opowiedział wam, dlaczego sprzedałem te spodnie. Otóż na anarchii są pety, które dodają bonusy do naszej postaci. Zauważyłem, że na rynku znajduje się pet nietoperek, który posiada naprawdę bardzo dobre bonusy. Takie jak na przykład 10% obrony od wszystkich obrażeń, podwojenie dropów z surowców, stały efekt Speeda 2 i zwiększenie obrażeń. I uwaga, kosztuje tylko 14 tysięcy. Więc bez zastanowienia go kupiłem, bo był naprawdę tego warty.
I patrzcie, jaki teraz szybki jestem. Co jest? Mam speeda 2 na zawsze. Gracz, cały netherite w elitrze. Zawijam się stąd. Zawijam się stąd. Dobra, rozumiem. Twoja kolej farmienia. Zostaw mnie, proszę. Nie bij mnie, błagam cię. Zostaw mnie, mam bardzo mało. Proszę cię. On chce, żebym na Discorda z nim poszedł. Dobra, pójdźmy z nim na Discorda.
Halo? Żeby gracz mnie nie rozpoznał, musiałem mówić niskim i cichym głosem. To wcale nie tak, że była trzecia w nocy i musiałem po prostu gadać cicho. Wcale nie tak.
Ale wyszło i tak dobrze.
Siemanko, a co ty robisz, Endzie, o tej porze?
Mati okazał się naprawdę spoko i na szczęście nawet mnie nie rozpoznał, więc zachowywał się tak, jakbym był zwykłym graczem. Pomógł mi nawet w walce z Endermanami.
<laughs>
Spotkaliśmy także gracza o niku Kubasowa, który złożył mi ciekawą propozycję.
Ej, chcesz ze mną szybki 1v1?
Ja mam 6 serc. No dobra, dawaj.
O, siłka? Do stopu, pamiętaj.
Do czego?
Do stopu.
A co to jest?
Ale do stopu tylko jakby ten, jakby on padał. Jakbyś ty padał.
Ej, dobra, padam, padam, padam.
Ale co to jest do stopu? Nie ma czegoś takiego, chciałeś?
Ale to nie ma, to jest do końca, no 1v1 jest.
Nie, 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 nie.
Ja mam 6 serc i się z tobą biję.
Stary, tak nie można.
Ej, no ale on ma siłkę, no to jest nie fair.
No ale on ma serc mało.
Nie hitaj. No i co, ale on ma lepszy mieczyk.
Mam sharpness 5.
Mi nie oddacie itemów, dlatego mi jest szkoda tych itemów.
No oddam ci. Ja jestem miły, oddam ci naprawdę. To było 1 na 1, a nie, że...
Uważaj, żebyś do Voidu nie wpadł.
Diaksik, diaksik, bijemy go, bijemy go! Stop, stop na chwilę, stop. No stop.
Gdzie diaksik?
Już nigdzie.
Oszukałeś!
Spadłem!
No bo mnie zabił. No ale diaksik był na linii.
O ja dole, Ricky.
W sumie to end nie wyszedł tak źle. Zginąłem parę razy, straciłem wszystkie itemy, ale nafarmiłem prawie 2 staki pereł, które wystawiłem na rynku. No i co, było już bardzo późno, więc stwierdziłem, że na dziś zakończę swoją grę. Więc ustawiłem się w strefie AFK, w której no postałem przez tylko parę godzin, ale zgarnąłem kilka kluczy do skrzynki AFK. No i otworzymy te skrzynie AFK i zobaczymy, co z nich tak właściwie wyleci. Więc mamy pierwszą. Okej, refy zawsze się przydadzą. Dobra, no to to jest już <laughs> słabiutkie, tego naprawdę nie potrzebuję. Okej, dostałem dynię. Kill off z Fortuną 2. Dynia, powiem wam, że może być naprawdę dobrym dropem, ponieważ event zakończył się tak właściwie już wczoraj i tych dyni w żaden inny sposób niż z tej skrzyni AFK nie da się zdobyć. Może się kiedyś przyda jeszcze, ale na razie nie mam po co jej otwierać, zostawię ją sobie w enderchestie. No i dobra, jeszcze rzadki klucz. 64 diamenty, spoko, może być. Dodatkowo moje perły na rynku się sprzedały i miałem 30 tysięcy dolarów. Stwierdziłem, że przeszukam trochę rynek i kupię najważniejszą rzecz, jaka będzie mi potrzebna, czyli anarchiczny kilof. Kupiłem go, no troszkę mój budżet na tym ucierpiał, ale było warto. Za resztę pieniędzy kupiłem też brakujące serca, by mieć ich z powrotem 10, no i odebrałem kit GVIP, żeby mieć jakiekolwiek itemy. W tej chwili było dość wcześnie rano. Polu miał przyjść dopiero za parę godzin, więc miałem dużo czasu dla siebie. Stwierdziłem, że zrobię coś bardzo ważnego dla mnie, czyli stworzę bazę. Dlatego tepłem się w losowe koordynaty, przebiegłem kilka tysięcy kratek dalej i znalazłem idealne miejsce na ukrytą bazę. I to będzie idealne miejsce na bazę. Jest to na takich kordach, ale wam ich nie pokażę, bo byście tu przyszli po tym odcinku. Sorry. No dobra, to bierzmy się do pracy.
W końcu, po paru godzinach budowy udało mi się skończyć naszą bazę. W tym samym czasie Polu też wbił na serwer, więc wszystko idealnie się złożyło, bym mógł mu ją pokazać.
Ło, stary, jaka baza!
Zrobiłem nam coś takiego, tylko że sufit jest za niski chyba. To moja tabliczka.
Witaj, jeśli znalazłeś tą bazę, proszę nie niszcz jej. <laughs>
Mamy farmę netherwortów, mamy farmę trzciny, tylko myślę, że to światło jest za słabe z tych lampionów, więc trzeba będzie je zmienić. Ale na razie niech tak będzie. Okazało się, że Polu też coś stworzył i koniecznie chciał mi to pokazać, więc nie tracąc ani chwili, przeteleportowałem się do niego.
Tak się składa, że akurat bez światła troszkę, ale tutaj też mam farmę taką mini. Co prawda nie kończy się tylko na pierwszym piętrze, bo jeszcze zapraszam cię tutaj w te tajemnicze miejsce, bo tutaj jest drugi poziom farmy.
O! Uuu, <laughs> to myśleliśmy tak samo.
I powiem ci jeszcze, że takim sposobem nafarmiłem dokładnie 13,5 tysiąca. <laughs>
Z trzciny? Ty skąd ty masz kilof i banie?
No to dobra, posłuchaj, powiem ci od początku. Generalnie to zakupiłem klucze na anarchia.gg. I tak się dobrze stało, że miałem takiego farta, że z dwóch epickich skrzyń wyleciał mi anarchiczny hełm i jeszcze anarchiczny kilof, do którego jeszcze dodałem książeczkę, zobacz sobie.
To ja farmię 5 godzin, żeby kupić sobie anarchiczny kilof, a ty wydajesz 3 złote i masz lepszy kilof ode mnie?
<laughs> No tak się składa. Dodatkowo jeszcze mogę ci wręczyć, proszę bardzo, 19 refów. Trzymaj.
<laughs> Skąd ty to?
I koksa. To się nazywa szczęście. Głupi ma zawsze szczęście.
No dobra, to teraz moja kolej, dobra?
No dobra. Co? Skąd to masz?
Jak ty poszedłeś robić tam coś swojego, ja wróciłem się jeszcze do trapa, bo stwierdziłem, że ostatnia szansa, tepnąłem typa i go zabiłem. <laughs>
On był z anarchicznym setem?
Ta, ale spodnie sprzedałem.
<laughs>
Szczerze mówiąc, miałem już dosyć farmienia, dlatego postanowiliśmy zrobić polowanie na graczy. Shiftuj, shiftuj, shiftuj.
Widzę, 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 widzę.
Wojtek 445. Nie, no jest sam, nawet jakby był netherite'owy, tego bijemy. Ja się wklejam, a ty od razu za mną, dobra?
3, 4.
Czekaj, dawaj.
Jazda!
Hitłem go. Serc.
Wojtek, giń! Jezu, jest!
Nice, jest, dodatkowe serduszko.
Mamy! Jeszcze za...
No i mimo, że na początku udało nam się znaleźć tego Steve'ka, który praktycznie nie miał żadnych itemów, ale biegając kolejne dziesiątki minut po mapie nie znaleźliśmy dosłownie nikogo. Dlatego stwierdziliśmy, że po prostu tepniemy kogoś do siebie.
Halo, halo, chce ktoś ity za darmo? Siema, siema, wariacie. Chcesz itemki? Czekaj, ja pójdę do bazy, bo w bazie ma. Tepniesz się do mnie? Tepnij się do mnie, ja idę na homa szybko. Jest, tepa się, diamentowy, stary, on był diamentowy, dobra. Siema, chcesz te ity? Dobra, trzymaj. Pyk. Dobra, gonimy go.
<laughs>
Jest, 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 tepa, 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 tepa.
Dawaj, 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 dawaj.
Na pozycję.
Dawaj, na pozycji, jestem snajperem na pozycji. <laughs> Przywitaj się z nim normalnie, bo już ma zaufanie twoje, wiesz, żeby nie lognął. Ja go strzelę w... Czekaj.
Siemano, siemano.
Dostał!
Atak!
Dawaj go! Ty, ile ma serc?
Ty, ja go w ogóle nie mogę. Goń go, Sagi!
Dostał. Dawaj go, dawaj go, nie ucieka, ale on ma serc! Dostał, mam go w jednej kratce. Jest w jakiejś noże. O, on się poddał. O, dobra, serduszko. W ten sposób farmiliśmy kolejne serca. Jednak po pewnym czasie prośbę o teleportację wysłało nam aż dwóch graczy naraz. Stwierdziłem, że no co, przeteleportuję ich i powiem wam, była to bardzo, ale to bardzo zła decyzja. Dawaj, stary, dawaj, dwóch naraz. Dawaj, bijemy ich.
Diamentowi!
Bij, bij. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj tamtego, ja tego, dawaj tego.
Ja mam mało serc, stary!
Uciekaj, stary, no jedz. Nie zgin tylko, pamiętaj, no.
No i zabił mnie, no kurde, no!
No jakim cudem, Polu?
Karma mnie dopadła.
O nie, mają kobłęby, ty. Nie, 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 nie. Ja nie mam, nie lubię na kobłęby, bo to są sojusznicy, stary, wiesz?
Nie mogę się jednego tepnąć po prostu?
Nie wiedziałem, że to są sojusznicy. O, stary, czekaj, mam lipę. Miałem bardzo trudną sytuację, ponieważ atakowało mnie aż dwóch graczy naraz, którzy mieli mnóstwo itemów. Postanowiłem, że będę fokusował się tylko na jednym z nich, tak aby jak najszybciej wyeliminować chociaż jedną osobę. Jednak jego sojusznik cały czas mu pomagał i w pewnym momencie straciłem przewagę. O shit. Totem mi padł, no. Set mi pada. Dobra, trudno, trudno, trudno. Nie mam już strengtha? Nie mam, dobra. Gonią mnie, gonią mnie. I w tej sytuacji bardzo pomógł mi ten trident, który wylosowałem na początku naszej drogi. Dzięki niemu mogłem na chwilę oddalić się od wrogów i zregenerować moje HP. Bania mi padnie zaraz, czekaj. Ale dużo biją bez tego seta netherite'owego. Shit. Oj, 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 oj. Lipę teraz mam, czekaj.
Gonią cię jeszcze?
No, jest lipa, stary, oni są mocni i naprawdę dużo itemów mają. Bania jednemu padła.
Aha.
Myślałem, że uda mi się zabić tego gracza, ale niestety tylko wpadłem w jego pułapkę, bo założył od razu drugi hełm. Też mają anarchiczne kilofy. Aha, dobra, czekaj, nie mam nic innego. Znajdowałem się w bardzo trudnej pozycji, ponieważ byłem pod ziemią i nie mogłem używać tak efektywnie tridentu. Dodatkowo moi przeciwnicy w każdej chwili mogli użyć kobłębów. Pamiętajcie też, że cały czas padał mi anarchiczny set, ale na szczęście w końcu udało mi się znaleźć jakąkolwiek drogę ucieczki.
Dobra. On mnie bejtował, stary, że nie ma bani. Czaisz? Dobra, ja się z nimi nie biję, oni mają bardzo dużo zastępczych setów, stary, wszystkiego.
Przeżyłeś?
No. Po tej wyczerpującej walce dałem Polowi jednego seta i wróciliśmy do naszej bazy. Dobra, mam pomysł. Mam 17 zmianek. Potrzebujemy ich, ale na co nam się zdadzą, jak nie mamy itemów, tak?
No niby tak.
Po ile chodzi jedna zmianka na rynku? Sprawdzę. Tu jest 15 zmianek za 10 tysięcy. Mógłbym je wystawić za 11 tysięcy, te 17 zmianek. 16 tysięcy miałbym wtedy. No i chyba jest to najlepsza opcja teraz, jak dla nas. Sprzedać te zmianki, które zebraliśmy przez cały czas grania. I tak nic z nich raczej by nie wyleciało dobrego. Na razie nie przydałyby się w ogóle. Będziemy mieli jeszcze okazję zdobyć, więc wystawię je na rynek za 11 tysięcy. Wystawiłem je. No i teraz musimy po prostu czekać, aż się sprzedadzą. Za zarobione pieniądze kupiłem anarchiczny miecz, który jest mi potrzebny, aby stworzyć najlepszą broń na serwerze. Mam anarchiczny miecz, który od razu ma otrucie. Kosztował 18 tysięcy. Do tego kupiłem dwie zmianki. Jestem już totalnym bankrutem. No ale nadal mi potrzebne są spodnie do pełnego seta. No już nie mówiąc o elytrze, która kosztuje 200 tysięcy. Kupujesz te zmianki?
No tak, no szukam cały czas.
Użyjemy ich, zobaczymy, co z dosłownie paru zaczarowań wypadnie nam na tym mieczu. Jestem zdeterminowany, żeby zrobić go na najlepszy miecz na serwerze, bo aktualnie jak wejdziemy na rynek, najlepszy miecz dostępny na rynku ma 49% i kosztuje 750 tysięcy. Ale szansa też na dostanie takiego procentu jest bardzo, bardzo, bardzo mała. 9 zmianek. Zobaczymy, co z tego będzie, stary. Miksuję.
Dawaj. Dobra.
10%, 4%, minus 2%, 8, 1, 18, minus 4, 16, 9.
Nie.
Koniec. Gdzie? <laughs> Nic nawet, stary, dobrego nie wypadło.
Nie no, to 18 to już było takie w miarę, wiesz, git.
To nie jest git, stary, tam jest najlepszy miecz. Miecz, który celujemy, to jest miecz 50%, stary. Dlatego wiesz, co teraz zrobię? Jestem na to gotowy, bo jestem zdeterminowany, żeby zdobyć ten miecz.
Zabijesz kogoś?
Później, jak zrobimy najlepszy miecz, a teraz kupuję 1000 zmianek.
Co zrobisz?
Kupuję 1000 zmianek, czekaj. Wiesz, ile jedna zmianka kosztuje?
Nie.
Złotówkę.
1000 wzmianek?
Mhm.
Jedna za złotówkę? 1000 złotych?
Oczywiście. Tak, <laughs> chcę mieć ten miecz. Da się, zrobimy go, mówię ci. 1000 zmianek, a wiesz, że jak to nie dropnie, to jestem zdeterminowany, żeby kupić ich więcej, bo chcę ten miecz mieć. Wiesz o tym?
Nie, to musi dropnąć. To jest stary 1000 złotych, no.
Dobra. Lecimy 9, 12. Jak przez przypadek przeklikam, jak coś dobrego wypadnie, to się popłaczę, stary. Losowałem zaczarowanie przedmiotu naprawdę bardzo długo. W pewnym momencie trafił mi się nawet miecz, który miał aż 43%. Jednak interesowało mnie ponad 50% i nic poza tym, więc sprzedałem go w sumie z dużym zyskiem.
O!
Dobra, ktoś kupił.
Za zarobione pieniądze kupiłem kolejny anarchiczny miecz i losowałem dalej. Jednak wśród 1000 zmianek nie było ani jednej, która dałaby mi taki miecz, jaki potrzebuję. Wszystkie sukcesy i porażki prowadziły mnie do tego momentu, więc nie mogłem już się zatrzymać. Dlatego wydałem kolejne 1000 zł i zacząłem znowu losować. Wiadomo, jest to mój serwer i dziwnie, żebym sam od siebie coś kupował. Dlatego równowartość kwoty, jaką wydałem w tym odcinku, czyli 2050 zł, rozdam wam. Jedyne, co musicie zrobić, to zaobserwować mój profil na Instagramie, a w ciągu następnego tygodnia wylosuję spośród was dwie osoby, które wygrają po 1025 zł na głowę. Minęło sporo czasu, a w trakcie cały czas wspierał mnie Polu. Dobra, mam -1, weź mi jakąś modlitwę zrób, nie wiem, no.
Zatem Sagi, błogosławię cię. Kamieniem, mięsem, trzciną i co najważniejsze, koksami.
Dzięki.
Ej, koksy zostaw!
Aż w końcu został mi ostatni stack i stało się to.
Co?
O kurwa, nie, przepraszam. Ej, dobra. Dobra, jestem zadowolony z tego openingu, nie? Jestem zadowolony.
Ile? 52%?
<laughs> No.
Wiesz o tym, że masz najlepszy miecz na anarchii, nie?
49% kosztuje 750 tysięcy, nie?
Stary, to jest warte 2 miliony.
Nie no, z bańkę tak myślę.